Powitać, powitać Państwa. Uf, uf. Z tej strony Pieseł, a to jak widzicie kolejny odcinek z gry Subnautica. Tak, moi drodzy, dzisiaj dalej bawimy się w naszej podwodnej przygodzie, gdzie będziemy głównie, ale to głównie się bawić, a zarazem uciekać przed potworkami. Dobrze. Do zbadania radiolatarnię to wyłączę. Jak widzicie, na radarze mamy dużo przepięknych kolegów, więc będzie widać raczej gdzieś, gdzie oni się tam znajdują. Oni gdzieś, gdzieś tutaj pływają nasi przyjaciele. O, jak widzicie, wszędzie ich dużo. Nie ma co. Jest ich bardzo, bardzo dużo. Nieco sobie przyciemnię ekran, bo no nie ekran, tylko ten. Roletę sobie musiałem zasunąć, bo troszeczkę za jasno mi dawało słoneczko. Jak wiecie, w ostatnich odcinkach ulepszyliśmy nieco naszego tutaj kombinezonu Prawn. Oczywiście to wymaga dalszego ulepszania, więc no niestety, ale potrzebujemy dalszych po prostu eksploracji. Mam nadzieję, że tutaj znajdziemy to, co potrzebujemy. Mamy na pewno już benzen ogarnięty. Kwas tak, osad soli i grzyb głębinowy razy 3. Grzyby głębinowe mamy w bazie. To mogę powiedzieć od razu. Grzyby mamy przy sobie, wróć. Ale nie mamy osadów soli przy sobie. No chyba, żebyśmy magicznie znaleźli. Dzisiaj też w odcinku chciałbym po zbadaniu tego miejsca może bazę kolejną zbudować. Nie wiem, zobaczymy.
Engine powering up.
Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy naszą przygodę.
Ahead slow.
Aha. Już się ktoś na nas, widzę, przypodobał co się. Tak.
Warning, creature attack.
O panie, jeszcze to. No już, już przestaliście, pane. Dobra. Tutaj jest jakaś ruda.
Ale czego to ruda? Tego nie wiem. Fajnie by było, jakby była to ruda miedzi, bo miedzi mamy bardzo mało. Przyjacielu. Złoto. Ale nas bardzo lubią. Oj, Ghost Lewiatan.
Welcome aboard, Captain. Systems online.
Najlepiej. Jeszcze tego nam brakowało. Złota to my mamy dużo. No już, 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 już. Spokojnie. Chcę przepłynąć na lewą mańkę. Bo dzisiaj tak będzie bardzo, bardzo... Co to jest? Jakiś materiał, ale nie przypomina to... Au, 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 au. No już? Się znudziło ci? Plusem jest to, że Ghost Lewiatan nie wyrządza nam jakiejś wielkiej krzywdy. Tylko przez niego osiadliśmy na mieliźnie. Co nie ukrywam, nic to nam nie jest na rękę. A chciałbym nieco tutaj podbadać sobie tereny. Au. Ale jak znosi skubaniec. Dobra, ja tutaj chyba gdzieś przyparkuję, bo dosyć ciężko się z nim tutaj porozumieć. Bo tak znosi skubany nas.
Engine powering down.
Już? Ej, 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 ej.
Engine powering up.
Au. Przyjacielu. Może się znudzisz.
Ahead standard.
Dawaj moc pełną. Może go gdzieś tutaj zgubimy po tych ciekawych miejscach. Nie ukrywam, że nas trochę drażni przyjaciel. Au. Wabik.
Deploying decoy.
My osiedliśmy na... On nas zniósł.
Nas bardzo znosi.
Ahead flank, emergency speed warning, vessel calibrating, excessive noise.
Au. Patrzcie, jak się bawi tą łodzią.
Ahead smoke.
Skubany.
Deploying decoy.
Czy on nie przestanie? Przyjacielu. Przyjacielu, masz tam wabik u góry.
Engine powering down.
Dobra, o, zobaczymy, co tutaj z niego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że nie umrzemy bardzo szybko. Przyjacielu, wypad. Dostaniesz torpedą wirową. Dobra, idziemy stąd, panie. Dobrze, że on nas nie będzie mógł tak umordować. Dobra, jak znajdę coś ciekawego, to się, moi drodzy, do was odezwę. O, moi drodzy, rudę niklu znalazłem. Bardzo ciekawa sprawa. Oczywiście zbiorę ją. Bo jakby nigdy nic potrzebujemy. Będziemy jej pewnie potrzebować do czegoś. Wiem, że do czegoś potrzebujemy tej rudy niklu. Także więc, jakby to powiedzieć, może i nie będę robił takiego cięcia, a zbierając te materiały i szukając czegoś ciekawego, przyspieszę to wam z nieco, nieco ciekawymi po prostu głosami. Więc widzimy się za chwilę. Moi drodzy, mamy krystaliczną siarkę. Znalazłem krystaliczną siareczkę, więc ją nieco tutaj pozbieram, bo się przyda. Srebra mamy też trochę, wow. Przydadzą nam się te rzeczy bardzo. Kwarc jak już jest, to też wezmę.
Tak, tak, wiem, że to cię boli. Na wprost mam bardzo fajną rzecz, więc warto będzie zobaczyć. Nie będę ukrywał, moi drodzy, jesteśmy nieco targani przez naszego przyjaciela małego. Jesteśmy bardzo, bardzo targani przez niego. I to mi się nie podoba. <laughs> Jesteśmy tak właśnie aktualnie używani. To bardzo nieprzyjemna sprawa. Ale rudy niklu trochę nazbieraliśmy. No, przyjaciel sobie popłynął. Czy jeszcze tu siedzi? Siedzi.
Engine powering up.
Dobra, przyjacielu. Bo widzę, że bardzo, bardzo nas lubisz. To płynę dalej normalnie.
Ahead stand.
Przynajmniej szkody nam nie wyrabia. Jakieś wielkie, oprócz znoszenia nas na mielizny. Tutaj jest coś, co właśnie spada w dół. Oho. Czyżśmy się o coś zaczepili? Dobra. Zobaczmy. A, dobra, wychodzimy. Dobra, odezwę się do was, jak znajdę więcej ciekawostek. Moi drodzy. Oprócz tego, że nas tutaj męczy pewien przyjaciel,
Deploying decoy.
to zauważam, iż generalnie jesteśmy w strukturach kolejnych. Dobra.
Ahead slow.
Pozbyliśmy się naszego przyjaciela. W strukturach jakichś i jakichś strukturach czegoś nienormalnego. Tak to można nazwać. Właśnie, kombinezon prawn, no pieseł, no wiesz co. Chociaż ja bym musiał zniżyć się jeszcze bardziej. Dobra, teraz tak. Lecimy po kombinezonek. I zobaczmy, co to za wielka maszkara nam tam. Wiem, czego może nie lubić nasz przyjaciel. Światła! Gasimy. Może nie lubi po prostu światła. Jak tamte energetyczne. Tak, tak, wiem, gorąco. Tytan. O, tytan się nam przyda na dodatkowe bookshelfy. Teraz, tutaj, w tym miejscu.
Dobra, wykopię Titanic i się zaraz widzimy. Moi kochani, jest to coś drapieżnego. Więc to trzeba zbadać. Widzę, że temperaturka nas tutaj zbytnio nie lubi. Szkielet lewiatana. Szkielet smoka morskiego. Częściowo nienaruszona struktura szkieletowa drapieżnika klasy lewiatańskiej. Pierwszy, uraz głowy. Są jasne dowody ogromnego urazu. Uszkodzenia są tak potężne, że prawdopodobnie przyczyną śmierci musiały to one być. Gdzieś niedaleko rany są zgodne z uszkodzeniami przy kolizji przy dużej prędkości ze stałym obiektem. Wiek. Coś w środowisku pomogło utrzymać te szczątki, ale rozpad wapnia sugeruje, że przybliżony czas śmierci to około 1000 lat temu. Okej, była w fazie życia, w której składała jaja. Moi drodzy, wydobyłem już parę rzeczy i parę owocków. Owoc arbuza. Aha. Czyli ja go mogę sobie zasadzić. Okej. Jedzenie H2O. Okej, a latarniówka ile daje? H2O tyle i wody tylko tyle. Daje dużo owoc arbuza. Okej, ciekawie. Dobra, biorę się dalej za nieco, nieco rzeczy tutaj nam z tym związanych. Moi drodzy, potrzeba będzie nam tutaj paru rzeczy do zbudowania bazy. O, jeśli będziemy chcieli tutaj w przyszłości bazę sobie zbudować, to okej, fajnie. Nie mam nic przeciwko.
Ahead standard.
Oczywiście, dobra, to w tamtą jest do wypłynięcia, a my w tą chcemy. Okedoke. Tutaj byśmy mogli sobie reaktor termalny dać nawet i byłoby fajne miejsce, taki przystanek dla nas faktycznie. Ale jest bardzo wow. Wow. Oj. Co to za miejsce jest?
This alien structure appears to have collapsed to the sea floor.
Wydaje się, że ta opadła na morskie dno. No widać, że jest w strzępkach.
Detecting an alien broadcast, linguistic analysis reads, caution, hazardous materials and life forms contained within.
Wykryto transmisję obcych. Analiza lewiatańskiego brzmi: uwaga, wewnątrz znajdują się niebezpieczne materiały i formy życia. O kurde, moi drodzy.
Jestem ciekawy, czy jest gdzieś tutaj wejście do tego oto miejsca. Jestem dość ciekawy. Ale raczej mi się zdaje, że powinno, skoro to było wiszące i to opadło na morskie dno, to powinno być na dole. Więc zobaczymy się za chwilę na samym dole. Moi drodzy, jestem już na dole, ale widzę też masę, ale to masę szczątek kości. To nie jest dla mnie jednoznaczne, że to jest trochę podejrzane. Ta masa kości, jaka tutaj jest. Zobaczę, obejdę. Jak znajdę wejście jakieś, to się do was odezwę. Moi drodzy, znalazłem miejsce, gdzie może być jakieś wejście. Znalazłem to, co byśmy bardzo, bardzo chcieli. Ale najpierw nasza postać musi się napić, bo bez wody ani rusz do góry. Dobra, lecę. Zobaczmy, co tutaj mamy. Brak zezwolenia na odłączenie. Aha, czyli jesteśmy za blisko. Okej, teraz powinno być git. Sprawdźmy. Tyk. Tutaj, jak widzicie, jest wejście. Tylko czy uda mi się tutaj trafić z aktualną problematyką. Okej. Trafiłem do środka. Dobra, i tutaj raczej będziemy musieli chyba wyjść stąd. Kostka jonowa. Kostka jonowa. Kostka jonowa. Co to takiego? Kostka jonowa. Dane to nie. Dobra, nie znalazłem. Nie wiem gdzie to. Co to takiego? A tutaj co mamy?
Interior walls in this section are substantially reinforced, indicating the designers were seeking either to keep something out, or contain it within.
Ściany wewnętrznej tej sekcji są znacznie wzmocnione, co wskazuje, że budowniczy albo chcieli odgrodzić się od czegoś lub albo zamknąć to w środku. Bez względu na intencje nie udało się im.
Whatever their intention, it clearly failed.
Okej. Okej, bardzo ciekawe. Interesujące.
A i tutaj dalej z kombinezonem nie wejdziemy, widzę. No dobra, niech się dzieje wola Boża. Uuu. Jajo. Jajo smoka morskiego. To duże jajo jest przechowane w hermetycznie zamkniętym środowisku. Nie byłem w stanie utrzymać w pełni dorosłego. Zbadać proces składania i inkubacji jaj. Obcy mant. Dużo ciekawości nas tutaj spotyka, widzę. Klatka piersiowa. O panie, ile tutaj rzeczy jest. Kostka jonowa. Dawaj. Co to takiego? Raport o uszkodzeniach.
Integrating new PDA data.
Raport o uszkodzeniach. Dobra. Kurczę, to będzie trzeba to poczytać.
Residual biological evidence suggests indigenous life forms were brought to this location and subjected to intensive study.
Dowody sugerują, że w tej lokalizacji sprowadzano miejscowe formy, gdzie poddawano je dokładnym badaniom. Części przestrzenniaka. Przestrzenniak. Samoteleportujący się strażnik kwarantanny. Ślad głębokiej modyfikacji przeszczepu mechanicznego, układ pokarmowy zastąpiony przez budowaną baterię. O kurczę, czyli to, co nas próbuje zabić, jest ich tworem. Uuu.
Data pertaining to the bacterium is being downloaded.
Danych do bakterii. Uwaga, wykryto nietypowe wahania w plazmie białej krwi.
Caution. Detecting atypical fluctuations in blood plasma proteins.
SK jest mocno zalecane.
A self-scan is strongly advised.
Coś mi się tutaj mignęło. Czyli tutaj były badania, robili sobie. Okej. Będzie trzeba to poczytać, tylko wracam po tlen. Trochę tlenu nam potrzeba. W tym czasie samo skanowanie robimy.
Self-scan complete.
Zakażenie twojego organizmu rozprzestrzeniło się na skórę oraz układ zapisany do szczepu bakterii wymaga większej ilości danych.
Bacterial infection has spread to the skin and pulmonary system. Medical report recorded to data bank. It is imperative you find a way to neutralize the infection.
Ważne jest, by znaleźć sposób na neutralizację.
O, o. O, coś się na... A, aha. Nasze ręce się popsuły. O nie. Profil zakażenia kacharem. Ten materiał obszerny jako kara. Odkrycie pierwszy raz napotkana podczas rutynowej ekspansji sieci do światów zewnętrznych. Do działania rutynowej procedurze kwarantanny została załadowana i szybko rozprzestrzeniona się na światy centralne. Potwierdzone zgody 143 miliardy osób. Mechanizmy bakteryjne przyczepia się do zdrowych, żywych komórek i mutuje podstawową strukturę genetyczną. Objawy pierwsze, stadium pierwsze stopniowe, obniżenie odporności, zielona wysypka i objawy grypopodobne, nieprzewidywalne zmiany struktura całkowite wyłączenie funkcji wykonawczych. Światy są próbki bakterii rozesłane do wielu odizolowanych placówek badawczych w celu opracowania szczepionki. Nieznana. Okej. Raport o uszkodzeniach. W okolicy placówki wykryto lewiatana zbliżającego się z wysoką prędkością. Zewnętrzna lina kotwicy została uderzona z ogromną siłą. Zewnętrzna linia kotwicy została uszkodzona. Placówka zaczyna tonąć. Uderzenie w dno morskie. Wykryto uszkodzenia w jednostce kwarantanny 7. Jaja lewiatana. Likwidacji osobników. Zniszczonych. Jeden osobnik nie został znaleziony. Do schronu poza terminalem placówki uruchomiono protokół kwarantanny planetarnej. Nie mogą opuścić planety. Czyli to, co my tutaj jesteśmy, to nie możemy już opuścić tej planety. Na to wychodzi. Aha. Okej. Pozostałości szkieletu. Badanego osobnika. Nieźle tutaj się zadziało. Nieźle, moi drodzy, się tutaj dzieje. Bardzo, bardzo ciekawie wam powiem. Tutaj byśmy musieli wrócić z fioletową tabliczką. Tak, ale nie pamiętam, z czego się robiło fioletową tabliczkę.
Welcome aboard, Captain.
Zaraz do was wracam.
Welcome aboard, Captain.
Dobrze, moi drodzy. Mam tutaj to, co potrzebujemy.
All systems online.
Radio nam tutaj cyka, widzę nam. Coś nam cyka w radyjku, ale na fabrykatorze fioletową tabliczkę wezmę. Już zacznę craftować sobie. Jest gotowa do odbioru. Wezmę sobie tutaj z naszego magazynu rudę tego i potrzebujemy tytan. Ruda miedzi i tytan na radyjko, bo przyszła do nas wiadomość z radia, więc zaraz ją odsłuchamy.
This is Alterra HQ. This may be your only communications window.
To może być nasze jedyne oko komunikacyjne.
We can't send a rescue ship all the way out there, so Aurora, you're just gonna have to meet us halfway.
Wysłać statku tak daleko, więc Aurora będzie musieli się spotkać w połowie drogi.
We've uploaded blueprints to the ship's computer.
Wysłaliśmy skan do komputera, nie do mikro...
Sandwich run, you in?
Yeah, give me a second. Black box data shows the high security terminal in the captain's quarters is still functional.
Pokazują, że terminal wysokiego...
Becky's leaving like in 5 minutes.
All right, tell Becky I'll just take the regular.
The regular.
Yeah, she'll know what I mean. The code should be...
And if she doesn't?
Just tell her the regular, dude. The code
Okay, if I say regular, she's like, what's the regular? I can come all the way back up here.
should be 2679.
Kod powinien być 2679.
The regular's just a ham and cheese.
Okay, would you just say ham and cheese?
Ham and cheese.
Okay.
Okej, Altera się do nas odezwała. O! O, wow! Nie spodziewałem się, że się do nas jeszcze odezwą ci przyjaciele. Ale dobra, bez zbędnego przedłużenia lecę i widzimy się zaraz, jak nieco tajemnicy dalej uczkniemy. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy, więc wkładamy tabliczkę. No, no, no. Dziękuję bardzo serdecznie. Dane badawcze okazów. Katalog informacji o organizmach poprzednio otrzymanych w tej placówce obcych.
Integrating new PDA data.
Kilka wpisów zostało przetłumaczonych. Mały roślinożerca gamma. Wygląda na to, że ten wpis dotyczy pospolitego łypacza, nie wskazuje odporności na infekcję. Śmierć następuje zazwyczaj w ciągu 4 dni. Okej. Zaobserwowano organiczne złagodzenie objawów po kontakcie z enzymami żołądkowymi imperatora, lecz symptomy szybko powracają. Okazuje zaawansowane zachowania poznawcze oraz możliwość przenoszenia enzymu do innych okazów. Okej. Embriony lewiatana. Dorosły okaz jest zbyt duży, aby go badać w zamknięciu. Jaja uzyskano z terenu wylęgu. Zarodniki nie wykazują odporności. Śmierć następuje zazwyczaj w przeciągu 3 tygodni. Mała próbka jaj została zachowana do kontynuowania ważnych badań dotyczących mechanizmów wylęgu lewiatanu. Ogromny mięsożerca teta. Laboratorium poza terenem placówki założono w celu badań nad szczątkami okazuje trochę potencjalnej odporności na infekcję, ale fizyczne szczątki okazały się niewystarczające do pełnej rekonstrukcji. Niezidentyfikowany lewiatan. Temu gatunkowi lewiatana przypisano nazwę cesarskiej. Próbki kości zmarłego lewiatana wykazują pewien potencjał odporności na bakterię Chara. Załapano pojedynczy okaz i przeznaczono go do badań w specjalistycznej do tego przeznaczonej placówce skonstruowanej w regionie wulkanicznym na głębokości prawie 1,5 kilometra. Wow. Podsumowanie, chociaż jest mało prawdopodobne, że okaz imperatora jest nadal przetrzymywany we wspomnianej placówce, istnieje możliwość zdobycia tam kolejnych informacji na temat prób wytworzenia szczepionki. O kurczę.
Szczepionki, tak? Może się uleczymy w końcu z tego. Miejmy nadzieję, bo to już troszeczkę rozprzestrzeniło po naszym organizmie, moi drodzy. A ja będę zmuszony prawdopodobnie wrócić do naszej bazy. Ze względu na to, że nie mamy chyba materiałów tyle, ile powinniśmy mieć. No chyba, że tutaj wykopię i uda mi się z tych materiałów aktualnych zbudować nieco bazę. Ale to raczej w następnym odcinku. Także więc dziękuję wam, moi drodzy, za dzisiejszy odcinek, za to, że dzięki wam ten kanał się tak super rozwija. I naprawdę, jesteście cudowni. Pożegnać was, uf, uf. Trzymajcie się do następnego i pa!